Dresy?
Kamienica?
Zabytki?
Patola.
Dresy.
Poczta.
Patola.
PKP.
Wileniak?
Patola.
Pociągi.
Metro.
Patola, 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 patola. Kebaby.
Nasza dzielnica to jest Praga, przy niej wymięka Lady Gaga. Jedyny zoo w Warszawie mamy, do odwiedzenia was zapraszam. Do nas metrem dojechać możesz, u nas z drugiej linii jest dworzec. Dworzec Wileński to także pociągi, nie są mu obce małkina tuż ząbki. Proszę was bardzo, centrum handlowe, znajdziesz tu wszystkie nowinki modowe. Chcesz kupić taniej, jest bazar Różycki, katedra praska to kościół gotycki.
Bazylika ta Michała i Floriana
Mszę odprawia co dzień od rana.
To, co wyróżnia naszą dzielnicę, to przedwojenne kamienice.
O walczących dziś pamiętamy, więc pomniki im stawiam. Mićki was tu przywitają, dzieci gdzie się bawić mają. Niby parki wyszły z mody, my lubimy zjadać lody. A przy naszym parku praskim lody lepsze są niż czas. Drzewa, trawy, no i ptaki, różne kwiaty, lecz nie ma. Duża muszla koncertowa i żyrafa metalowa. Psy często tutaj biegają, dzieci chętnie tu zjeżdżają. Wiewiórki też tutaj mamy, wpadnij czasem, zapraszam. Z daleka też przyjeżdżają, Dworzec Wschodni tutaj ma. Wiedeń, Berlin, Zakopane, Kraków, Szczecin są uznane. Na żywo mamy suchar, bo Karol nasz ziomek stary. Familiadę tutaj kręci, jeśli was to nie zachęci.
Mamy więcej koloru, u nas był też czas honoru. Również miasto 4-4, takie już tu są maniery. Może i wy studia macie, lecz na wojnie się nie znacie. Chcesz wojenne kamienice, wbijaj na naszą dzielnicę. Jesteś chory, współczujemy,
Się tym nie przejmujemy,
bo w naszym szpitalu praskim leczą się tutejsze laski. Basen, kręgle, może kino, weź zdecyduj się dziewczyno. Wybór duży tutaj mamy,
Escape room też posiadamy.
Rzecz dla wszystkich pewnie nowa, poczta jest całodobowa, PKP też tutaj jest, nasza dzielnia jest the best. Dla wybitnie uzdolnionych, po prostu wiedzy spragnionych.
Wadek stoi wciąż otworem,
dla innych szkół jest on wzorem.
Praga to nie tylko dresy, fajki, czarne interesy. Lubo, I patola, tu też jest porządna szkoła. Park, historia, zoo czy kino, nie pod sklepem pite wino. Pijaków wy wszyscy macie, a na nas winę zwalacie. Ludzie tutaj wychowani, przez nas są dziś podziwiani. Bo mój drogi przyjacielu, ile kasy masz w portfelu? Jaką szkołę ukończyłeś, czy w niedzielę nam przybyłeś? Wisi nam twój stan majątku, po prostu weź bądź w porządku.
Jak widać, Praga to nie tylko patola.
To też historia, park, pociągi.
Mamy nadzieję, że złamałyśmy stereotypy.
Zapraszamy na kebaby!
Jesteśmy w Parku Praskim. We are never getting back together.
Miłość rośnie wokół nas.
Może to umarła?
Który zjadł ci ostatnią kanapkę z salami.
Rób to, Madel, dawaj, oceniamy cię. Jesteśmy Jury. Odpadasz.
Get the London look.
No, to nie tylko patola.
Rób coś takiego ładnego do making offa.
Hello!
Nie, brzydkie było.
I zgubiła pantofelek gdzieś na pałacowych schodkach. Że jeździł z pantofelkiem, chcąc odszukać dom Kopciuszka. Wreszcie przybył w dobre miejsce i ubrała go sierotka. Wnet wesele się odbyło.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna.
Motylem jestem, na, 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 motylem jestem.
Mamy rzadki okaz człowieka bez rąk. A to ja. <laughs> Marta poluje na nieznane gatunki czarnoszarych ptaków tropikalnych. Powiedz, jak to jest być tragarzem.
Słabo. Pana. Dzień dobry.
This is real, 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 real love.
Teraz wszyscy podpieramy sufit.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo...